Istnieje tylko kilka kroków, które musisz przejść, aby zarabiać $5 na minutę, po prostu przepisując captche. Zacznę od wymienienia trzech najlepszych stron internetowych, które wynagradzają nas za przepisywanie captchy. Następnie pokażę Ci, jak możesz korzystać z tych stron, aby szybko zarobić pieniądze. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Nexo, platforma dla tych, którzy nie chcą, żeby kryptowaluty tylko leżały i się kurzyły.
Jeżeli jeszcze nie wiedziałeś, to Nexo powróciło na rynek amerykański.
Zamiast trzymać je bezczynnie, możesz na nich zarabiać pasywnie, zyskując nawet do kilkunastu procent rocznie, bez kombinowania, bez ukrytych haczyków. Na przykład trzymając stablecoiny jak USDC, możesz zarobić od 10 do 12% rocznie, wypłacając odsetki codziennie. Masz ETH, BTC czy inne krypto? Tam też naliczane są odsetki. System działa automatycznie, bez żadnego stakingu, blokowania środków czy biegania po platformie w poszukiwaniu ofert. Po prostu wrzucasz środki na konto i każdego dnia widzisz, jak saldo rośnie. To jak konto oszczędnościowe, tylko że w wersji krypto i z o wiele lepszymi warunkami niż to, co oferują banki.